Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie, w nowym roku, z nową energią, z nowymi pomysłami. Widzicie, przychodzę do Was z pierwszym odcinkiem w nowym roku i jest to rozpoczęcie, mam nadzieję, nowej serii, w której będziemy sprawdzać, testować wiedzę, zaangażowanie i możliwości ekspedientek w sklepie. Czy ekspedientki? To na pewno dobre słowo. Okej, tak.
Kiedy byłam mała, bardzo lubiłam pożyczać od mamy biżuterię. Teraz, gdy jestem starsza, tworzę ją dla niej. Choć wszystkie bardzo się różnimy, to właśnie w komplecie czujemy się najlepiej.
Słuchajcie, miałam trochę czasu na odpoczynek po vlogmasach, za które jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, ponieważ nawet nie śniłam o takim odbiorze ich. Jeżeli oczywiście nie oglądałaś lub nie oglądałeś, to zapraszam tam. Odpoczęłam, jako że... Nie, nie wiem co jako że. Po prostu wpadłam na pomysł, żeby przetestować, jakby... Przyszedł mi pomysł do głowy, aby pójść do sklepu, zapytać o rady, oddać się w ręce pań asystentek sprzedaży w sklepach odzieżowych, ale nie tych takich sieciówkowych, bo tam wiadomo, nie, nie robi się raczej jakiejś większej selekcji. Natomiast jeżeli chodzi o sklepy półkę wyżej cenowo, no to mam wrażenie, że jednak tam już te panie powinny coś o tej modzie wiedzieć. Zapraszam Was serdecznie na pierwszy odcinek tego typu. Zobaczcie, co z tego wyszło. Zacznijmy od tego, że jestem totalnie otwarta na Wasze uwagi, rady, na Wasze sugestie co do tego, gdzie powinnam iść, o co pytać, jak pytać. Dzisiaj wybieram się do galerii Mokotów, Westfield Mokotów, gdzie chcę wejść do sklepu La Mania, ponieważ La Mania jest to polska, bardzo znana marka, która ma <laughs> bardzo wysoką półkę cenową i dlatego jestem bardzo ciekawa, jak tam radzi mi pani ekspedientka.
Wie pani co, chciałabym się podpytać. Chciałabym kupić sobie trochę ładnych rzeczy, bo mam za niedługo rocznicę, jakiś tam wyjazd i tak dalej. Trochę rzeczy takich bardziej na co dzień, trochę coś bardziej eleganckiego i też nie ukrywam, że chciałabym kupić większość, poprzymierzyć sobie w domu właśnie z chłopakiem i tak dalej, a później zwrócić to, czego nie będę chodzić.
To znaczy my nie mamy i tak zwrotów.
Nie macie zwrotów.
Tabelka jest dostępna przez online, jak pani zamówi.
A, okej. No to zmienia postać rzeczy.
W La Manii nie można zwracać produktów kupionych stacjonarnie. Pierwszy raz chyba spotykam się z czymś takim. Na pewno jest to prawnie y, możliwe. Tam nie wyszło. Dlatego drugi sklep, który pojawił się na moim celowniku, to sklep Bimba i Lola. Ja muszę sprawdzić.
Jak się wymawia tą markę? Okej, Bimba y Lola.
Bimba y Lola to hiszpańska marka założona w dwa tysiące piątym roku przez siostry Dominguez. Słynie z odważnych artystycznych projektów inspirowanych sztuką i podróżami. W ofercie znajdziesz ubrania, akcesoria i biżuterię wyróżniającą się unikalnymi wzorami i kolorami. To idealny wybór dla osób, które lubią wyrażać siebie poprzez modę i szukają nietuzinkowych dodatków.
Eee, słuchajcie, muszę się zastanowić, jak to powiedzieć. Muszę się zastanowić, jak to powiedzieć. Wchodzimy zatem na zakupy do sklepu Bimba y Lola. Moja gadka odnośnie tego, dlaczego przyszłam, żeby się doradzić. Uważam, że to była świetna historia.
Chcę kupić trochę ubrań, bo mam za niedługo rocznicę z chłopakiem i tam jakiś wyjazd i coś. I generalnie chciałabym się doradzić po prostu. Właśnie jestem otwarta, bo też będziemy wyjeżdżać. Myślimy głównie o tej Grecji i też o Hiszpanii.
E, przepraszam z góry panie, które lekko okłamałam, że jadę na wyjazd z mężczyzną moim i tak dalej, ale to po prostu brzmiało legitnie. W ogóle bardzo mi się podobało to, że pani zapytała o ten wyjazd.
Gdzie będą Państwo wyjeżdżać, jakie rzeczy, jakie rzeczy Pani poszukuje? To teraz w Grecji mamy jakieś dwadzieścia stopni, szesnaście?
Mam wrażenie, że pani od razu była bardzo zaangażowana i bardzo chętna do pomocy.
Pytanie, jakie kolory, jakie printy, bo tego u nas jest dużo. Pytanie, czy to raczej mają być sukienki? Ja przyznam szczerze, że pomyślałam na przykład o panterce.
Co było fajne, to że pani od razu powiedziała mi, że ona stylistką nie jest, więc tak profesjonalnie nie doradzi.
Ja stylistką nie jestem, więc nie doradzę Pani aż tak profesjonalnie.
Trochę tam próbowałam jej tak pomagać, sugerować, a jaki kolor by do mnie pasował. Pani też zadawała mi bardzo dużo pytań, co lubię, bo ja wymyśliłam też taką historię, że ja nie chodzę w kolorach i powiedziałam, że chciałabym spróbować czegoś nowego. No i na początku zaczęło się od, od printu panterki. Mam wrażenie, że jest to taki bezpieczny wybór i też panterka jest teraz w trendach. Później przeszłyśmy na kolor taki bananowy żółty, który ja osobiście uwielbiam.
A jak pani myśli, który ten kolor do mnie najbardziej? Bo ja w sumie nie wiem, ja się mało chodzę w kolorach.
Ja bym, ja bym spróbowała, bo skoro, skoro mówi Pani, że nie ma Pani w ogóle kolorowych rzeczy, to warto zarzucić to na siebie i zobaczyć, w którym będzie się Pani najlepiej czuła. Ja mogę Pani powiedzieć, że jakby ten najlepiej sprzedającym się kolorem jest zdecydowanie ten różowy.
Ja najbardziej to bym czuła ten żółty.
Pani mi coś pokazuje? Mhm. Tak, spróbuję. Bo ja po prostu chciałam wziąć rzeczy, które pani sama dla mnie wybrała. E, postarałam się o to, aby to były góry, doły oraz okrycia wierzchnie, e, ponieważ kupiłam też jeden płaszcz. No i co? Kochana pani zaniosła mi wszystko do przymierzalni. Ja powiedziałam, że jestem chętna na to, żeby po prostu te rzeczy kupić, pomierzyć sobie w domu i pokazać <laughs> mojemu chłopakowi, żeby mi doradził, bo miałam takie, hmm, co mam jej powiedzieć, skoro chcę wydać kilka tysięcy w tym sklepie tak o z dupy, nie mierząc tych rzeczy. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Więc musiałam coś wymyślić. Ja nie wiem, czy pani mi w to uwierzyła. Całą wizytę oceniam bardzo pozytywnie. Pani była bardzo miła, sympatyczna i pomocna. Przejdźmy do tego, co dla mnie wybrała, co mi doradziła i jak będę się czuła w tych ubraniach. Tada! Oto moje zakupy, na które wydałam siedem tysięcy złotych.
Ja, ja robię to dla kontentu. Dobra, zaczynamy! Zaczynamy! Hello. Jest to sukienka za czterysta czterdzieści sześć złotych po przecenie, która obecnie jest w ogóle w chyba całym sklepie dwadzieścia pięć procent. Jest to sukienka wiskozowa, także tutaj totalnie na plus. Zastanawiam się, dlaczego wybór padł akurat na tą sukienkę do mnie. Wydaje mi się, że gdybym popatrzyła na osobę o mojej sylwetce, doradziłabym sukienkę, która jest może troszeczkę bardziej obcisła, nawet ze względu właśnie na mój wiek i na to, że jestem Gen Z. Wolałabym coś, co bardziej tą sylwetkę wyeksponuje, niżeli ją przykryje. Ona jest bardzo ładna i leży bardzo ładnie. Print mi się podoba i wydaje mi się, że też print jest spoko dopasowany do mojej urody. Natomiast niestety nie do końca rozumiem dobór jej do mnie. Wiecie, ja tak patrzę takimi kategoriami, że jestem młoda, mam spoko sylwetkę, że jestem wysoka i że jednak taka sukienka jest taką fajną, bezpieczną opcją. Jestem taka, taka, taka średnio, no. To jest tak bardzo nie mój vibe. <laughs> Nie chodzę w takich sukienkach. To jest sukienka długa, do pół łydki. Nie opinająca, tylko taka raczej luźna. <laughs> No, ym, muszę jeszcze raz zerknąć. To nie jest złe, to po prostu nie jest moje. Marka Bimba y Lola to jest marka hiszpańska, która jest taka właśnie bardziej kolorowa. Natomiast jest tam bardzo dużo rzeczy, które mi się podobają, naprawdę, w ogóle ich akcesoria. Ta sukienka to nie jest to. Niezbyt podoba mi się jej krój. Podoba mi się jej materiał, jej kolor, to, że jest obsadzona tymi cekinami, to jest cute. Natomiast sam krój w sobie to nie jest rzecz, którą doradziłabym osobie o mojej sylwetce. Czuję, że ona tą sylwetkę trochę psuje. Natomiast wiem, że jest dużo fanek i dużo kobiet, które właśnie nie lubią tej sylwetki do końca podkreślać, tylko raczej lubią coś komfortowego i wygodnego. Ta propozycja jak najbardziej jest komfortowa i wygodna, ale nie jest to propozycja dla mnie. Niestety. No i witam Was w zestawie, w którym czuję się totalnie sobą i uważam, że tutaj te strzały pod kątem krojów są super. Zacznijmy sobie od spodni, które zaskakująco dobrze leżą w talii. Naprawdę rozmiar trzydzieści sześć okazał się być idealny, ponieważ spodnie no dosłownie delikatnie odstają tutaj. Wszystko jest super. Jedyne co, to dla mnie nogawki są za krótkie. Gdybym ubrała pod to kozaki, kowbojki, to by było spoko. Natomiast ich krój, to jakby dobór ich do mnie uważam, że jest jak najbardziej dobry i poprawny. Jeżeli chodzi o sweter, to jak na razie krojowo jest to moim zdaniem najlepsza rzecz. Dziwię się tylko pod kątem składu, bo dawno nie spotkałam się z tak słabym składem.
Jest źle. siedemdziesiąt dziewięć procent akryl, dwadzieścia procent poliester, jeden procent bawełna.
See you later, bye bye.
Także pod tym kątem no jestem na nie i bym go nie kupiła. Natomiast jeżeli chodzi o jego krój, to jest przepiękny. Te rękawy są cudowne. Bardzo mi się podoba właśnie to, że są takie szerokie. Podoba mi się też te, ta jego kombinacja kolorystyczna, a raczej te takie detale, które są takimi kropeczkami w kolorach czerwonych i beżowych. Bardzo ładnie to wygląda. Możemy sobie też ten sweterek oczywiście wsadzić w spodnie, on wtedy będzie taki krótszy. On w odczuciu jest przemiły i w życiu nie powiedziałabym, że ma tak słaby skład. Natomiast jeżeli chodzi o dobór tych dwóch rzeczy do mnie, to oceniam go pozytywnie. <laughs> Ja nie lubię tego typu rzeczy, ale ten kombinezon wygląda sexy. Jak wifey material.
Ona to wifey material.
Bez kitu. Czuję się, jakbym była mamą. Uważam, że ten kombinezon wygląda spoko. I wygląda sexy. Naprawdę wygląda sexy. Mimo tego, że to w ogóle, w ogóle nie jest mój styl, to ja bym chciała mieć ten kombinezon. Tylko że on jest mega drogi, co nie? A ostatnio poczyniłam za dużo zakupów. Dajcie mi znać, czy chcecie film o tym, co kupiłam na nowy rok, na zimę dwa tysiące dwudziestego piątego. Jestem mega, mega w szoku, że ta rzecz mi się tak podoba, ale naprawdę uważam, że nie dość, że ten kolor jest bardzo twarzowy. Materiał bardzo mi się podoba i ja bym to była w stanie wystylizować. Serio. Zaskoczyła mnie pani. Naprawdę mnie pani zaskoczyła, bo ja bym w życiu tego do siebie nie dobrała, a czuję się w tym cool. Lecimy od razu dalej, ponieważ jestem strasznie ciekawa tej rzeczy. To jest płaszcz. Bo jeżeli chodzi o płaszcze, to jestem co do składów bardzo wyczulona. Jeżeli jest to płaszcz za taką cenę, to on musi mieć super skład. O Boże. pięćdziesiąt procent wełna, pięćdziesiąt procent poliester. Nie spoko. Jest to płaszcz o bardzo ładnym kroju, natomiast jest to cienki płaszcz. To absolutnie nie jest nawet jesienny płaszcz. On jest bardzo cienki. Uważam, że on wygląda bardzo elegancko, bardzo porządnie. Wygląda, jakby to był drogi płaszcz. No nie oszukujmy się, no proszę Was. Natomiast kurczę, no powiem Wam, że szkoda, że on jest taki cienki. No ale w sumie rozumiem też, skąd są te zniżki, no nie? Skoro on jest czterdzieści procent przeceniony, no to w sezonie zimowym rzeczy wiosenne i letnie są właśnie tyle przecenione, także okej, jestem z tym okej. On mi się bardzo podoba. Natomiast nie podoba mi się ta sytuacja tutaj, że mamy tutaj taką po prostu chamsko przyklejoną kieszeń. No i skład, no ale to już powiedziałam. Także generalnie jestem na tak i uważam, że ten dobór płaszcza do mnie, ale, ale niestety, ja bym go sobie sama nie kupiła, ale to ze względów analitycznych, yy, analityczno-technicznych. Ale ogólnie wybór Jestem na tak. Kolejne combo. Spodnie plus koszula. Tylko pod koszulę ubrałam sobie, wiecie, body, bo będę mierzyć za chwilę doły, a ta koszula jest dosyć prześwitująca. No i słuchajcie tak, spodnie są w cenie obecnie czterysta dwadzieścia dziewięć złotych, przecenione czterdzieści procent. Koszula jest na minus dwadzieścia pięć, trzysta czterdzieści jeden złotych. No nie jest to tania marka, no nie jest to tania marka. Natomiast sprawdźmy sobie jeszcze składy. siedemdziesiąt siedem procent wiskoza, dwadzieścia trzy procent poliester. To skład koszuli. Dobra, to są spodnie, które są z takiego samego materiału jak kombinezon, czyli good. Jak na to, że pani naprawdę nie miała zbyt klarownego obrazu, co lubię. Natomiast uważam, że koszula, mimo tego, że to nie jest mój vibe i bym sobie jej nie kupiła, to uważam, że koszulę pani dobrała dobrze. Kumam. Kumam to. Także uważam, że koszula jest spoko, natomiast zdejmę ją, bo powiem Wam, że ona mnie trochę drapie. I nie jest mi w niej zbytnio komfortowo i nie podoba mi się jej krój. Spodnie to nie jest moja ulubiona rzecz. Podoba mi się ich materiał, podobała mi się w ogóle wersja kolorystyczna jaśniejsza, szara, ale niestety nie było rozmiaru X S, dlatego wzięłam tą ciemniejszą. Wolałabym tą jaśniejszą wersję. Generalnie krój uważam, że fajnie został do mnie dobrany. Pani też zobaczyła, że ja sama byłam w szerokich spodniach, więc myślę, że łatwo było połączyć kropki, że lubię szerokie spodnie. Także uważam, że pani mi bardzo dobrze doradziła. Ten krój po prostu nie jest dla mnie, bo tutaj nie podoba mi się, jak wyglądają po prostu. Natomiast spodnie one są ciekawe i uważam, że bardzo dobrze dobrane. Także tutaj uważam, że obie te rzeczy są mm, jak najbardziej dobrze dopasowane do mnie. Tylko niciula mi się nie podobają. Co my tam jeszcze mamy? Tutaj mamy spódniczkę, która jest zamszowa. Zapłaciłam za nią tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. <laughs> Także sporo. No i proszę, spódniczka już na mnie. Uważam, że to jest jedna z rzeczy, które pani strzeliła lepiej, w sensie dobrała lepiej. Ja patrząc w ogóle na osobę mm, z moją sylwetką, właśnie celowałabym w takie tego typu rzeczy. Strzał jak najbardziej w dyszkę. Mm, spódniczka sama w sobie jest w ogóle tutaj brudna. Lol. Przejdźmy sobie do ostatnich trzech sukienek. Jest to bluza w połączeniu z, ze spódnicą. Niestety kupiłam ją w rozmiarze L, bo ona mi się tak spodobała, że ja powiedziałam, proszę panią, ja ją wezmę i ja ją spróbuję. sto procent bawełny, to jest, podejrzewam, bluza, i sto procent wiskozy, to jest spódniczka. Także skład jest okej. Ej, kurde! Ja byłabym w stanie w tym chodzić, nawet w tym rozmiarze L. Podoba mi się ta bluza. Podoba mi się na maksa ta koncepcja. No tylko, że ja bym musiała przymierzyć tą rzecz w rozmiarze mniejszym, nawet M C. Uważam, że nie, to wygrało. Nie wiem, czy widzicie moje białe skiety. Jak je widzicie, to wybaczcie. To jest to. To jest to. Świetny wybór.
Świetna propozycja. Myślę też, że tutaj pani się zasugerowała tym, że jest to produkt, który im się chyba dobrze sprzedaje i jest on lubiany przez klientki, ale uważam, że to jest świetne dopasowanie do osoby w moim wieku, bo mamy tutaj bluzę w połączeniu ze spódniczką panterkową, mamy to w trendach, oversize'owo, mm, przełamanie stylu bardziej sportowego z troszeczkę bardziej eleganckim. Jestem jak najbardziej na tak. Wyglądam mega sexy. Ten dekolt naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze. Podoba mi się ta koronka. <laughs> Podobają mi się też plecy. Góra tej sukienki mi się podoba, natomiast dół już trochę gorzej. E, natomiast to nie jest mój krój sukienki. Jakby ona jest... Ja w ogóle bardzo mało chodzę w długich sukienkach, takich na maksa długich, ale wybór sam w sobie uważam, że jest jak najbardziej trafny, ponieważ mamy tutaj troszeczkę więcej odsłoniętego ciałka. <laughs> Mam nadzieję, że ja nie odsłaniam go za dużo teraz na filmie. Natomiast mamy troszeczkę większy dekolt, co jest spoko. Mamy element koronki, mamy element panterki, mamy właśnie te trendy. Mm, także jak najbardziej uważam, że pani bardzo dobrze dobrała do mnie tę sukienkę. Ja po prostu bym jej sobie nie kupiła. Nie jestem w stanie tak do końca ocenić tej sukienki, tak wiecie, po swojemu, wedle swoich preferencji, ale uważam, że wybór dla mnie był spoko. Najpierw dane analityczne, bo zaraz je zapomnę. trzysta czterdzieści jeden złotych po przecenie. Jeżeli chodzi o jej skład, to mamy dziewięćdziesiąt jeden procent wiskozy i dziewięć procent elastanu. Jest to sukienka o podobnym kroju jak ta szara z tymi cekinkami, natomiast powiem szczerze, że w tej czuję się jakoś obiektywnie lepiej. Nadal bym jej nie kupiła, ale myślę, że ten wzór, czyli ta czerwień i, i, i ten, ten, ten czarny odcień, tutaj zrobiły coś fajnego, że się coś tutaj fajnego zadziało. Specjalnie pytałam pani, czy uważa, że taki bright red by do mnie pasował, do mojej urody, ponieważ ja osobiście uważam, że on jest dla mnie za mocny i zbyt jaskrawy. Ja też wiem, że mój typ urody jest podpasowany pod kolory ziemiste. Są to kolory przełamane. Natomiast wybór jest spoko. No, pani nie jest profesjonalistką, ona nie jest profesjonalną stylistką, więc jak na ekspedientkę uważam, że poradziła sobie dobrze i wybrała naprawdę ciekawy artykuł. I tutaj uważam, że naprawdę szkoda tylko, że nie dostałam żadnych takich poleceń sukienek bardziej opinających, odkrywających i krótkich. Tylko wszystko było długie i troszeczkę bezkształtne. Moi drodzy, ogólnie uważam, że był to fajny eksperyment i fajne doświadczenie. Jestem bardzo otwarta na Wasze opinie, na Wasze sugestie i rady. Czy są sklepy, do których powinnam się wybrać, w których uważacie, że te ekspedientki są, nie wiem, bardziej doświadczone, albo po prostu co Was ciekawi, co powinnam zapytać.
I'm open, naprawdę. Jestem mega ciekawa Waszej opinii o tym filmie. Czy podoba Wam się taka koncepcja? Czy powinnam to kontynuować i sprawdzać kolejne sklepy? Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Na sam koniec chcę Wam życzyć szczęśliwego nowego roku. Zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło, ponieważ większość osób, która mnie ogląda, mnie nie subskrybuje. Także proszę mnie zasubskrybować, być ze mną na bieżąco, ponieważ szykują się super treści i już się nie mogę doczekać, żeby być tutaj z Wami znowu regularnie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!